Dawid już od 2 godzin powinien być w trasie, tymczasem właśnie wrócił do punktu wyjścia.
O Boże, to jest jakaś ryba albo nie wiem, jakaś mączka. Śmierdzi potwornie. Kurde, spójrzcie, ile to jest roboty. Ja pierniczę, ręce mi opadają. To jest kolejny raz. Trzeba wszystko popuścić, trzeba wszystko... I teraz patrzcie na to. Jedna ściana. Albo o! Dobra, tutaj byliśmy za ciężcy na tej stronie. W tej chwili on przenosi wszystko do tyłu, no bo tył nie był taki ciężki, tam już, nie pamiętam, 18 ton było na tyle. Także spokojnie można tutaj dołożyć jeszcze 3 tony.
Firma Dawida posiada specjalne certyfikaty i odpowiedni sprzęt. Dzięki temu zamiast zestawami o standardowej maksymalnej masie 62,5 tony mogą jeździć z ładunkami o 2 tony cięższymi. Te limity są jednak nieprzekraczalne.
3 godziny w plecy. Tyle wam mogę powiedzieć. Przez to, że ten cały załadunek. Dobra! Mam nadzieję, że wszystko już będzie ok. Ruszamy dalej, panowie i panie. Mam nadzieję, że już naprawdę ruszamy.